Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Ja mam na imię Jagoda i kocham storczyki. Zapraszam Was na taki krótki film o domowym kwitnieniu Vandy. Teraz widzicie już pęd kwiatowy z pączkami jeszcze zwiniętymi. Wandę kupiłam w 2024 roku przez internet, przez Allegro i miała bardzo dużo kwiatów, co będzie pokazane na końcu filmu. I rok później, w listopadzie, wypuściła pęd kwiatowy. Ja ją na początku trzymałam na oknie, później trzymałam ją w wazonie widocznym. Wybaczcie, że on nie jest umyty, bo są zacieki wody. No i trzymam ją sobie w tym wazonie. Wypuściła kilka nowych korzonków. No i doczekałam się pędu kwiatowego. Co prawda nie jest on taki obfity, jak go kupiłam. Ja oczywiście używam jakichś nawozów do storczyków co jakiś czas. Moczę często. Wlewam po prostu wodę, później ją wylewam. I tutaj widzicie trzy pączki kwiatowe. Bardzo mało. Miałam nadzieję, że będzie więcej, ale i tak cieszę się, że udało się jej zakwitnąć. Cały czas w tym wazonie pączki coraz większe. <laughs> Wazon oczywiście w zaciekach. Tu akurat jest moczenie. Nie wiem, czy robię to dobrze, bo to jest moja pierwsza Wanda, ale przez rok udało mi się jej nie uśmiercić, więc chyba jest ok. Wygląda dobrze, liście ma zdrowe, korzenie są w porządku. No i czekamy na kwiatki. Ona będzie fioletowa, ale będzie miała mało kwiatów, niestety. Może w przyszłym roku, 2026, mamy już w sumie 26, bo jest styczeń. Ja nagrywam dźwięk dosyć późno, bo po paru miesiącach dopiero. O, tutaj już są kwiatki. Niestety jeden pączek kwiatowy chyba gdzieś przewiało, jak myłam okna i zachowały się tylko dwa. Dobre i te dwa.
No i tu już są w pełni rozwinięte kwiatki. Mniejsze, bledsze i tylko dwa. Tylko dwa kwiatki się rozwinęły, ale i tak cieszą moje oko. Nie zawsze się udaje, że Vanda po roku zakwitnie ponownie. Może następnym razem uda mi się lepiej. Oczywiście będę o nią dbała, będę dalej ją nawadniała, przecierała liście, używała nawozów co jakiś czas, aby cieszyła moje oczy. Chociaż miesiąc w roku, bo kwitła około miesiąca. Jeszcze w przybliżeniu kwiatki. No, bardzo ładne, ale szkoda, że nie ma ich więcej. Na końcu filmu teraz zobaczycie wstawkę, jak wyglądała, jak przyszła. I teraz widzicie piękne korzenie i zobaczcie, jak dużo kwiatów ona przyjechała w paczce i wylądowała u mnie na balkonie w listopadzie, także naprawdę udało mi się. Tutaj jest wyrazisty kolor, kwiatki nakrapiane, piękne i jeszcze sporo kwitła. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pa!